Cześć, ja jestem Michał Antoniuk z Fundacji Aktywnie do Przodu.
Co to są za pojazdy? Na czym polega jazda takim pojazdem?
Te pojazdy to handbike'i, czyli rowery ręczne, rowery napędzane siłą mięśni rąk. W ten sposób nimi pedałujemy. Tutaj są takie korby, którymi się pedałuje do przodu, hamuje się do tyłu. Tak to jest właśnie w naszych handbike'ach. To jest taki handbike, taki większy. Tutaj mamy taki egzemplarz dla, dla dzieci. To jest taki pomiędzy. Także yy, do każdego dopasujemy nasz sprzęt czasu.
Znaczy, że takim pojazdem y, można się poruszać po chodnikach, po mieście.
Mhm. Jasne. Takim, takim hand, taki handbike jest w pełni legalnym yy, rowerem. Jest to rower trzykołowy. Jedno, drugie, trzecie koło. Jego szerokość nie przekracza osiemdziesięciu centymetrów, a zatem można, może się poruszać. Jest zgodny z kodeksem drogowym, zatem można nim się poruszać po drogach publicznych.
Y, a co to jest za fundacja Aktywnie do Przodu?
Mhm.
Czym ona się zajmuje?
Fundacja Aktywnie do Przodu to my. Tutaj jest Marcin. Marcinku. Marcin, nasz wiceprezes. Jestem ja, jestem założycielem. O, Marcin sobie tutaj usiądzie, świetnie. Zajmujemy się aktywizowaniem osób z niepełnosprawnościami. Udostępniamy ten nasz sprzęt w ramach naszej działalności. Osoby z niepełnosprawnościami, jak wiele osób takich robi, może wypożyczyć od nas taki właśnie handbike i mieć całkiem niezłą frajdę z jazdy. Również obsługujemy różne imprezy, różne eventy, tak jak tutaj w tej chwili na imprezie Fundacji R C pokazaliśmy się. Wiele osób miało możliwość przejechania się na handbike'u, zobaczenia, jak to jest. Wiele osób, wiele osób z niepełnosprawnościami po raz pierwszy ma możliwość jazdy na rowerze właśnie z nami i to jest właśnie to, co daje nam najwięcej frajdy. Nam, a również tym osobom.
A jak to się zaczęło?
Więc mhm. Zaczęło się właściwie od, od tego, to jest taka trochę osobista, można powiedzieć, historia, od tego, że jako nastolatek yy, uprawiałem kolarstwo szosowe, bardzo dużo jeździłem, yy, robiłem nawet po sto kilometrów dziennie. Yy, także to można powiedzieć, że yy, yy, kolarstwo było moją pasją życiową wtedy. Yy, Kiedy miałem osiemnaście lat, ciężko się rozchorowałem, w rezultacie czego amputowano mi nogę. No i tak przez dwadzieścia lat nie miałem kontaktu z tą moją pasją, z uwagi właśnie na, na tę sytuację zdrowotną. Aż jakieś trzy lata temu na stypendium zagranicznym poznałem właśnie handbike'i. Tam nasi, nasi sąsiedzi Czesi pokazali mi handbike'a i no i znowuż można powiedzieć, że poczułem ten wiatr we włosach. <laughs> To uczucie wolności, jakie niesie za sobą jazda na rowerze, także od tego czasu postanowiłem, znaczy zastanawiałem się też, dlaczego, dlaczego handbike'i nie są popularne u nas na północy Polski praktycznie wcale. No i pomyślałem sobie, że pewnie jest więcej takich osób jak ja, które chciałyby, chciałyby się rozwijać w tym kierunku. No i postanowiłem właściwie tak od nitki do, po nitce do kłębka, po powrocie do Polski założyłem fundację, zaczęli się zbierać wolontariusze, osoby zainteresowane naszą działalnością, również sponsorzy lokalni w Gdańsku Brzeźnie, bo tam właśnie mieści się, mieści się garaż naszej fundacji, tam przechowujemy nasze handbike'i, tam współpracujemy również z Radą Dzielnicy Brzeźno, tam intensywnie działamy. A zatem serdecznie zapraszamy do, do współpracy.
A gdzie was można znaleźć?
Można nas znaleźć w Gdańsku Brzeźnie na ulicy Północnej pięć. Zachęcamy do kontaktu telefonicznego najpierw również na, na Facebooku, na naszym fanpage'u. Nazywamy się Aktywnie do Przodu. Zachęcamy do lajkowania nas. Ostatnio opublikowaliśmy bardzo ciekawy filmik również, także na pewno warto, warto zobaczyć. Zachęcamy do jazdy. Kręć rękami razem z nami. To jest takie nasze hasło.
No to życzymy powodzenia.
Dziękujemy serdecznie.